Ludzi tłum, w szum, bo i puszka kończy się Znów ten sam, prosty plan, jaka drinków nie jest złożeń Ona chce, czuje, że seks i Daj mi znak, że już czas, i mocno łączy nas Twoja buzia taka rozeszkana, chcesz się bawić aż do rana Ze mną wstać możesz całą noc, więc chodź ze mną, chodź Już czas, tylko tego chcemy my, niech się spełnią nasze zny W aucie z tyłu leży miękki kot, więc chodź ze mną, chodź Chodź! Ludzi tłum, powiesz szum, bo i puszka kończy się Znów ten sam, prosty plan, jaka drinków nie jest zazdrzeń Bo chce, czuję, że seks i meraż cię Daj mi znak, że już czas, nieka noc połączy nas Twoja buzia czeka rozśmiana, chcesz się bawić aż do rana Ze mną strzelać możesz całą noc, więc chodź ze mną Chodź! Już czas, tego tego chcemy my, niech się spełnią nasze sły W aucie z leży miękki kot więc chodź ze mną Chodź! Twoja